Ej, dobra, widzowie, bo nie rób nic. Jesteśmy po pierwszych nagrywkach właśnie z tego domu. Daj to. I znaleźliśmy taki kilof drewniany z Minecrafta. Nie dosłownie kilof, ale tak zrobione, nie? Teraz to na shortsa nagrywam. No i nie wiem, widzowie, no. Co mamy z nim zrobić? Właśnie jak to oglądacie, to jeszcze tego filmu nie ma, bo ten film będę montował i ogólnie robił jeszcze, ale nie wiem, kiedy będzie ten film. Więc weź ten kilof gdzieś dalej trochę odłożymy, żebyśmy pamiętali go na nagrywkach. Że wam go tu. Dobra, ty go rzucę, położę. No i co, widzowie, zostawcie suba, łapkę w górę. No i co, no, my montujemy dla was pierwszy film na tym kanale. Więc do zobaczenia i miłego dnia życzę. Chyba że